O! Tak, muszę to przetestować. Witam was w nowej serii na kanale. No, co ja mogę powiedzieć o samej grze? No, grę nie przeszłem, przeszłem do praktycznie połowy, znaczy, no nie. Do praktycznie końcówki drugiego rozdziału, ale nie wiem, czy to się kończy, ale już tak, nie wiem, jakiś, nie wiem po prostu, nie wiem. Czy to jest końcówka, czy to jest początek, czy to jest połówka, nie wiem. Więc wam tyle mogę powiedzieć, że tylko doszłem do drugiego rozdziału, a sobie tego mojego save'a zostawię. Ale jakby... No nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć. No tyle. Chyba. Chyba tyle. Można nutę proponować na live'ie. Ja będę czytał, więc ja tak będę mniej odpowiadał na czat, dopiero gdy nic nie będzie czytało się. O kurde, no nie, to muszę ogarnąć se. No nie, właśnie. Kurde. Aż muszę w neta pisać. Alt plus Enter może? No nie, no kurde. Muszę coś wybrać. Czekajcie chwilę. Nie ma, spoileruję, więc czekajcie. Na to proszę nie patrzeć. Aha, no dajcie mi tą grę zapisać. No nie, no kurde. Nie dadzą mi tej gry zapisać. Dziękuję. Wychodzimy. A ja chcę pełny ekran odpalić, parówy. No kurde, no nie da się. Chyba tutaj nic nie znajdę. A nie, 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 bo to są bardzo złe rzeczy. Tutaj też. A to wpisywałem... Kurde, nie, no nie znajdę tego, jak włączyć pełny ekran.
Błagam. Tutaj nie ma... Nie, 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 nie. Kurde. Cofam. Nie wylogowywuj. Jak włączyć pełny ekran w grze? Powiedz mi wszystkie opcje. Opcje, wiem, tylko opcje. Control. No widzicie. No nie da się. Opcje full screen jest. O! Jest! Dobra. Możemy zaczynać. Nowa gra. Nie! Stójcie! Nie gadaj, że tamto mi się nie za... Nie, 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 nie. Od razu wychodź. Od razu wychodź. Od razu. Kontynuuj. Jest! Który plik chcesz czytać? Idziemy sobie na ostatni. Aha, no tak. Dobra, uff. Dobra, to sobie skipniemy, bo to mnie nie interesuje. Tego chwilka, muszę sobie tak troszeczkę grę podgłosić. Będę się starał czytać jak najlepiej. Ale w sam czytaniu dobry to ja nie jestem. Dzień dobry, Ashley! A, nieważne jak bardzo lubi się użalać nad sobą. Czas na małą przerwę. Pod tytułem Znajdź mnie, żeby nie umrzeć. Gotowi? Do biegu. Start! Nieważne, niech leży. Zamrażarka jest kompletnie pusta. Sterta wypożyczonych filmów. Dawno po terminie oddania, ale co zrobić? Matka nie odbierze, nieważne ile razy zadzwonisz. Próbowaliśmy też zamówić żarcie pierdyliard razy, ale z jakiegoś powodu nie dotarło. Drzwi na balkon są zamknięte.
Mop. To jest szafa na środki czystości. W środku są różne rzeczy, takie jak worki na śmieci. Najpierw osoby odpowiedzialne za zakupy przyniosły rzeczy. Potem przestały przynosić cokolwiek. Został ci szampon, który z twoich włosów robi <laughs> Poplątany makaron. Dobra, czekaj, dobra. Kuźwa jebana. Czekajcie, muszę się uspokoić. <clears throat> No. No. Tak, dobra, wyjdźmy sobie. Zaczynamy od nowa, bo to... A dzisiaj czytanko. Śmieci, niezapłacone rachunki. Niejadalne. To tylko brud. W tym miejscu razem z bratem składujecie śmieci. Przeglądałeś już wiele razy, ale nie uświadczyłeś ich jedzenia. Czekaj, co to? Zdobyłaś puszkę pomidorów. Niesamowite. Powinnaś ją pokazać bratowi. Bratu, przepraszam. Pokazać mu puszkę pomidorów.